Zaraz wchodzimy na wizję. Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Otwieram punkt pierwszy. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram obrady 62. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy. Stwierdzam, że na 15 wybranych radnych obecnych jest 12, co stanowi niezbędne kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Obrady są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających i uczestnicząc w sesji wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Witam serdecznie wszystkich radnych. W imieniu własnym witam naszych gości, panią Magdalenę Wójcik, wójta gminy Mełgiew oraz pracowników Urzędu Gminy biorących udział w sesji. Zamykam punkt pierwszy, otwieram punkt drugi. W związku z tym, że sesja została zwołana na wniosek wójta gminy Mełgiew z dnia 10 stycznia 2024 roku w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym zarówno projekt porządku obrad, jak i projekty uchwał zostały przekazane radnym przed sesją. Porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy otwarcie sesji, punkt drugi przedstawienie porządku obrad, punkt trzeci podjęcie uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych oraz ustalenia jej przebiegu i punkt czwarty zakończenie obrad. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Zamykam punkt drugi. Otwieram punkt trzeci. Proszę panią Edytę Wojciechowską, podinspektor do spraw inwestycji i rozwoju gminy, o omówienie projektu uchwały w sprawie zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych oraz ustalenia jej przebiegu.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Szanowni Państwo Radni. Przedstawiony Państwu projekt uchwały dotyczy zaliczenia drogi do kategorii dróg gminnych. Przedmiotowa droga, której przebieg został przedstawiony Państwu na załączniku graficznym do niniejszej uchwały, stanowi połączenie dróg gminnych ulicy Wyspiańskiego oraz ulicy Spokojnej w miejscowości Krępiec. W oparciu o artykuł 7 ust. 1 ustawy z dnia 31 marca 1985 roku o drogach publicznych do dróg gminnych zalicza się drogi o znaczeniu lokalnym, drogi niezaliczane do innych kategorii, drogi stanowiące uzupełnienie sieci dróg służących miejscowym potrzebom z wyłączeniem dróg wewnętrznych. Droga wymieniona w treści niniejszej uchwały stanowi drogę spełniającą przedstawione przeze mnie wymogi przepisów prawa.
Zgodnie z artykułem 7 ust. 2 ustawy o drogach publicznych zaliczenie drogi do kategorii dróg gminnych następuje na drodze uchwały Rady Gminy po uprzednim zasięgnięciu opinii właściwego zarządu powiatu. W oparciu o powyższe przepisy prawa gmina Mełgiew wystąpiła z wnioskiem do Zarządu Powiatu Świdnickiego o wydanie opinii w sprawie zaliczenia niniejszej drogi do kategorii dróg gminnych wraz z ustaleniem jej przebiegu na terenie gminy Mełgiew. W dniu 8 stycznia uchwałą nr 4/2/2023 Zarząd Powiatu w Świdniku wyraził pozytywną opinię w przedmiotowej sprawie. W związku z powyższym wnioskuję o przyjęcie niniejszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przewodniczącego Komisji Gospodarowania Mieniem Komunalnym, Inwestycji, Rolnictwa i Ochrony Środowiska proszę o opinię.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Komisja Gospodarowania Mieniem Komunalnym, Inwestycji, Rolnictwa i Ochrony Środowiska pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Nie ma żadnych pytań. Projekt uchwały radni otrzymali już przed sesją. Czy są uwagi do treści tej uchwały? Nie widzę, to proszę o przegłosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. I kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę, nacisnąć przycisk wstrzymuje się. Głosowało 12 radnych, za 12, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Zamykam punkt trzeci, otwieram punkt czwarty. Porządek obrad został wyczerpany. Czy ktoś chciałby zabrać jeszcze głos? Wysoka Rado, wobec wyczerpania porządku obrad stwierdzam w kwestii formalnej, że przebieg obrad 62. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Mełgiew odbył się zgodnie z wymogami i regulaminem. Wszystkim dziękuję za udział i zamykam obrady sesji.